To jest moja mowa nienawiści, bo wszystko to, co wartościowe, chcą to zniszczyć.
Moja mowa nienawiści, czyli szczerze o rapie, patriotyzmie i upadku zasad. Serdecznie polecam, Zbigniew Basti-Woźniak. Książka dostępna na capitalbook.pl.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o World Economic Forum, jego Klausie Schwabie, ich związkach z masonerią rytu szkockiego i masonerią rytu francuskiego. Będzie to reakcja na obszerne pytanie pana Pawła, widza. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, właśnie tak jak pan Paweł mi je zadał. Dzięki temu powstaje wiele, moim zdaniem, cennych programów. I tak, list obszerny, mail zaczyna się w ten sposób. Dzień dobry, jestem Paweł, mam 20 lat, jestem wielkim fanem kanału, bardzo lubię w pracy posłuchać pana odcinków, ponieważ od 2 lat interesuję się masonerią, tajnymi stowarzyszeniami, ogólnie geopolityką, historią, tym, co dzieje się na świecie. No cieszę się, <laughs> że zaledwie 20-letni pan Paweł ogląda moje programy. Jak patrzę na te statystyki kanału, no to ludzie w tym wieku stanowią jakieś 20% widzów, a może nawet trochę mniej. Głównie oglądają mnie osoby powyżej 45 roku życia. I tak, zachęcam pana Pawła do zadawania dalszych pytań. On pisze tak. Jednakże można by powiedzieć, widzę spisek panujący na świecie, to znaczy politycy to marionetki w rękach sionistów, masonerii, tajnych służb, jezuitów, dlaczego jezuitów, etc. Szczerze, to mam do pana z 1000 pytań, no właśnie, niech pan je po kolei zadaje, bo jest to po prostu moje zainteresowanie, ale powiedzmy 3 pytania na dobry początek wystarczą. I tu odpowiem na pierwsze. Czy World Economic Forum z Klausem Schwabem na czele oraz całą zgrają globalistycznych elit podlegają masonerii? Państwa łamane przez ludzie z masonerii rytu szkockiego, francuskiego, równo tam się zjawiali na wykłady i wspólnie planowali na przyszłość totalnego zniewolenia i zamordyzmu wyjętego z Orwella, CBDC, etc. Kto jest wyżej w hierarchii systemu? World Economic Forum czy masonerie światowe?
I powiedziałbym tak, to jest bardziej skomplikowane. World Economic Forum jest po prostu forum. To znaczy tam się spotykają wszyscy pomocnicy szatana na ziemi i tam tworzy się pewną alternatywną doktrynę na przyszłość. Chodzi oczywiście o przyszłość tak, jak ją planuje masoneria. Jakie masoneria ma koncepcje? Pierwotnie było tak, że była najsilniejsza była masoneria rytu szkockiego, ta masoneria tradycyjna, jeżeli <laughs> można tak określić, pierwotna. Jej wielka loża Matka Świata mieściła się w Waszyngtonie i była koncepcja, że oni utworzą jeden rząd światowy, czyli cały świat będzie podlegał temu rządowi i od czasów Cecila Rhodesa, jednego z największych masonów i najbogatszych ludzi na świecie i dodatkowo szowinisty anglosaskiego, była koncepcja, że w tym przyszłym rządzie światowym będą tylko Anglosasi, żadnych Żydów, Niemców, Francuzów, Rosjan, tylko Anglosasi. Wspominał o tym w swoim czasie Mel Gibson, mówiąc w jednym z wywiadów o fundacji Cecila Rhodesa, której celem jest właśnie doprowadzenie, bo Rhodes zostawił swoje pieniądze częściowo na finansowanie rewolucji w Rosji, częściowo na tą właśnie fundację. No i celem tej fundacji jest prowadzenie za rączkę od najwcześniejszych możliwych czasów, często od czasów liceum, różnych ludzi do tego, żeby zostawali głównymi politykami amerykańskimi, kanadyjskimi, australijskimi, żeby mogli spełnić swoją rolę ewentualnie w przyszłym rządzie światowym, jeżeli on tak szybko powstanie. No i później ta koncepcja zaczęła być coraz mniej prawdopodobna z tego powodu, że zaczęła się buntować Europa i Rosja i Chiny. Europa została zdominowana przez masonerię rytu francuskiego, Rosja została zdominowana przez masonerię rytu francuskiego, taką specyficzną, bo rosyjską, wszystko co dzieje się w Rosji nabiera specyficznego rosyjskiego charakteru. Natomiast Chiny do końca, bym powiedział, nie wiadomo, tam jest silne lobby masońskie, bo ci, którzy tworzyli tą rewolucję komunistyczną w Chinach i długo rządzili w Chinami, to byli ludzie wyszkoleni we Francji, niby w Komunistycznej Partii Francji, ale ta Komunistyczna Partia Francji i masoneria francuska, rytu francuskiego to w zasadzie jedno, znaczy przynajmniej personalnie. Tylko jest pytanie, no bo w Chinach, tak jak w Rosji jest Putin, który reprezentuje rosyjskie myślenie, nie masońskie, taki chce być carem, i jest masoneria francuska, rosyjska rytu francuskiego, która ma inną wizję. Tak w Chinach jest masoneria chińska rytu francuskiego i jest grupa chińska, która myśli po chińsku. Prawda? Także zarówno w Rosji, jak i w Chinach do końca nie wiadomo, w którą stronę to pójdzie, bo może być przecież tak, że po odejściu Putina wcale nie wygra GRU, wcale nie wygra masoneria rytu francuskiego, tylko wygrają jacyś tacy rosyjscy patrioci, nacjonaliści, którzy będą szli jeszcze dalej niż Putin, ale w kierunku narodowym, a nie w kierunku masońskim. W każdym razie powstała taka koncepcja, że tutaj na gruncie euroazjatyckim, że Europa razem z Rosją utworzą jedno państwo, to znaczy to miało być Związek Socjalistycznych Republik Europejskich, miał się połączyć ze Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich pod przywództwem Gorbaczowa i miał powstać jeden europejski dom. Później to upadło, bo Gorbaczow upadł, bo Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich upadł. Była koncepcja Euroazji, która miała obejmować Europę, Rosję, kraje satelickie, Kazachstan, Chiny. Prawda? Na ile Chiny tutaj deklarowały, czy deklarują przynależność, na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć i nie wiem, czy ktokolwiek na to pytanie potrafi odpowiedzieć. No i w pewnym momencie się zrodziła taka koncepcja, że będą dwa państwa światowe, prawda? Czyli jedno państwo światowe będzie ze stolicą w Waszyngtonie, drugie będzie ze stolicą w Moskwie, ewentualnie w Kazachstanie. Była też koncepcja oczywiście, że będzie jedno państwo światowe, tylko nie to, które ma stolicę w Waszyngtonie, nie masonerii rytu szkockiego, tylko masonerii rytu francuskiego ze stolicą, powiedzmy, w Moskwie albo z dwoma stolicami w Moskwie i w Paryżu. Prawda? I teraz te trzy koncepcje no, są konkurencyjne, prawda? I z nich by wynikało, że masoneria zacznie czy walczy ze sobą i jest to bratobójcza, osłabiająca walka.
I powstała kolejna koncepcja masońskiej przyszłości świata, którą właśnie zaczęto wypracowywać na takim forum jak World Economic Forum. I Klaus Schwab stał tutaj się taką ikoną, prawda? Bo on zapewne do powiedzenia wiele nie ma, ale za nim są, znaczy reprezentuje opcję, za którą popierają w jakiejś mierze wszystkie masońskie siły. I tutaj tą doktrynę opisałem w swojej ostatniej książce Masoneria Polska 2023, ostatni etap. Prawda? Czyli tu chodzi o to, że nie będzie państwa światowego żadnego, nie będzie żadnego w ogóle państwa, państwa zanikną, na ich miejsce pojawi się coś takiego przedziwnego, co byłoby jakby no, z jednej strony niby zespołem miast, państw, a z drugiej strony zespołem wysp. To znaczy powstałyby inteligentne miasta, które byłyby miastami zamkniętymi, a więc swego rodzaju takimi nowoczesnymi, luksusowymi obozami koncentracyjnymi. W nich zamknięci by zostali wszyscy mieszkańcy Europy, Stanów Zjednoczonych, Kanady, Australii i tak dalej. I tam żyliby sobie w luksusie, nie byłoby pieniądza, nie byłoby własności prywatnej, wszystkim zarządzałyby sztuczne inteligencje, wszystkim. Znaczy nie tylko prądem, ruchem ulicznym, ale dosłownie wszystkim. Znaczy zastąpiłyby burmistrza, prezydenta miasta, samorząd i tak dalej. I w tych inteligentnych miastach byłaby no, podstawowa produkcja. Wieś przekształciłaby się w wielkie farmy zarządzane wyłącznie przez sztuczne inteligencję. Tam by trafiali tylko technicy, prawda, żeby kontrolerzy. Natomiast gdzieniegdzie byłyby takie wyspy, czyli takie ośrodki, osiedla masonów, którzy robiliby co chcieli, mogliby odwiedzać inteligentne miasta, mogliby się przemieszczać, żyliby w otoczeniu pięknej, nieskażonej przyrody, byliby nieśmiertelni, bo na ich usługach byłaby cała medycyna, genetyka, eugenika, transplantologia i tak dalej, i tak dalej. I w tym układzie No nie byłoby żadnej władzy centralnej, to znaczy byłaby jakby poprzez tę sztuczną inteligencję władza nad tymi ludźmi stłoczonymi w inteligentnych miastach, a masoni robiliby sobie co chcieli, byliby takimi królami, ale nie królami w sensie, żeby byli dyktatorami, tylko w tym sensie, że mieliby wszystko i mieliby z głowy cały ten motłoch. No i teraz ta koncepcja dopuszcza, jakby powoduje, że wszyscy ambitni, wszystkie typy masonerii no, byłyby tak samo traktowane, miałyby taki sam status. Natomiast oczywiście to się nie podoba wszystkim, to się podoba tylko nie wszystkim masonom rytu szkockiego i nie wszystkim masonom rytu francuskiego. Jedni pewnie to o tym mówią, inni o tym nie mówią. Są tacy, którzy chcieliby takiego superpaństwa, chcieliby władzy nad motłochem, ta władza ich podnieca i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jest koncepcja rosyjska Dugina, Wielkie Przebudzenie, której dużo miejsca poświęciłem w tej swojej ostatniej książce Masoneria Polska 2023. I to Wielkie Przebudzenie miałoby spowodować, że powstałoby takie superpaństwo masońskie ze stolicą w Moskwie, które obejmowałoby Azję, Amerykę Południową, Afrykę, no i jak największą możliwą część Europy, ale no być może, że tylko Europę Środkowo-Wschodnią. I tutaj jest, no, czy jakby zgrzyt, prawda? I elementem tego zgrzytu jest wojna na Ukrainie. Zresztą wojna na Ukrainie to jest też, już tak na marginesie i krótko, bo o tym mówiłem w różnych programach, to jest też element, próba doprowadzenia do sytuacji, w której Stany Zjednoczone i masoneria rytu szkockiego zostałyby zepchnięte na kontynent północnoamerykański i stałyby się takim peryferyjnym krajem, natomiast w to wielkie przebudzenie zostałaby włączona cała Europa, prawda? I faktycznie z jednej strony byłyby małe i słabe już Stany Zjednoczone, z drugiej strony Stany Zjednoczone być może razem z Wielką, pewnie razem z Wielką Brytanią, Nową Zelandią i Australią, a z drugiej strony byłoby wielkie masońskie państwo rytu francuskiego. I oczywiście to jest nie do przyjęcia dla masonerii rytu szkockiego. No i teraz wracając jeszcze na koniec do tego World Economic Forum z Klausem Schwabem na czele, jest to miejsce, gdzie oni się dogadują i jest to miejsce, które wciąż jakby pracuje na tą koncepcję inteligentnych miast i masońskich wysp. Dziękuję bardzo.